Jak generować pole tytułem na podstawie wybranych rozliczeń w wypłatach bankowych w subiekcie GT? Podczas ręcznego generowania wypłat bankowych istnieje możliwość jednoczesnego rozliczania zobowiązań. Pod pozycją tytułem kryją się opcje pozwalające na ręczne wskazanie rozrachunku do rozliczenia bądź jego automatyczne dopasowanie. Wskazanie rozrachunku do rozliczenia w standardzie nie uzupełnia jednak treści w tytule operacji bankowej. Pole to może zostać uzupełnione na podstawie danych wybranych rozliczeń. Wystarczy, że zaznaczysz opcję Generuj pole tytułem na podstawie wybranych rozliczeń. W związku z wcześniejszym wyborem zobowiązania do rozliczenia program zapyta, czy zaktualizować pole tytułem. Zgoda wprowadzi oczekiwane zmiany. Jeśli chcesz, aby pole tytułem domyślnie było uzupełniane na podstawie wybranych rozliczeń, przejdź do modułu Administracja, Parametry. Odnajdź parametr Wypłata bankowa, a następnie zaznacz opcję Generuj pole tytułem na podstawie wybranych rozliczeń. Wprowadzone zmiany zatwierdź przyciskiem OK.